Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest rano niewyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła tu z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta raz zimna, raz przegrzana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. Moja planeta miłości się nie boi. Moja planeta broń rozbroi. Moja planeta zna dobre obyczaje. Moja planeta nam wszystkim dłoń podaje. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. S O S, S O S, S O S. Tak, to prawda, ziemia była cierpliwa, ale teraz musi, teraz musi być żywa. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy. S O S, to ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie zbudzić. S O S, ratujmy siebie sami. S O S do siebie wysyłamy.
S O S, S O S, S O S, S O S. S O S, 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 S O S.
Dobra, był sobie zasnął. Był sobie zasnął.
Teatrzyk z klasą ma...
Poczekaj. Cicho. Cicho. Już.
Teatrzyk z klasą ma zaszczyt przedstawić widowisko pod tytułem Jak uratować las? Nasza klasa to jest klasa. Robi teatr kiedy chce, bo to klasa pierwsza klasa, choć właściwie trzecia B. A oto nasz klasowy geniusz, Damazy Łebski. Dla przyjaciół Damazek. Zrobiłeś dzisiaj jakiś wynalazek? Jeszcze jaki, ale najpierw odkrycie. Co za odkrycie? Chodźcie ze mną, sami zobaczycie. Pobudka, co to za leniuchowanie? Dzień dobry, panie Bałaganie. Dzień dobry wam, dzieci śmieci. Jak leci?
Bez pudła można powiedzieć.
A co w beczce? Stare śledzie. Puchną i przecudnie cuchną. A folia?
Się lata i powiewa. A ja resztki farby rozlewam na trawę, na drzewa. A u mnie nic się nie dzieje, tylko leżę i rdzewieje, coraz mniej w tym lesie ludzi.
Właściwie nam też się nudzi. Tylko nie to! Proszę, więcej wiary, dzieci śmieci. Zjawią się nowi śmiecionosze. O, już chyba jakiś leci. Pędzi polną dróżką samochód czerwony. Hej, wiedzie stare łóżko, dziurawe opony. Hej, wiedzie stare łóżko, dziurawe opony. Pa, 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 papier, pa, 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 papier. Szmaty, szkło i plastik. Zasypiemy dzieci śmieci, pola, łąki, laski. Zasypiemy dzieci śmieci, pola, łąki, laski. Nie ma już naszego lasku. Będzie, kiedy skorzystamy z mojego wynalazku. Mów, mów, co Wynalazłeś!
Grabie!
Eee, grabie to wynalazł ktoś inny i to dawno temu.
Ale to są specjalne ekograbie napędzane energią ludzką.
Czyli naszą?
Właśnie, bierze się dwa tuziny dzieci.
Czyli naszą klasę?
Tak, rozstawia w szeregu co dwa metry, daje rękawice, worek foliowy i nasze żywe grabie. Przeczesują las, wygrabiając z niego wszystkie śmieci. Pełne worki ładujemy na przyczepkę pana leśniczego, a on odstawia je na wysypisko.
To wszystko?
Wszystko wyrzucimy z lasu te wstrętne klamoty. Trzecia klasa, do roboty!
Do roboty!
Maciek, bliżej, bliżej, Maciek, bliżej.
Nie ma starych mebli i zużytych części, nic nie zgrzyta, nie bulgocze, nie chrzęści, tylko wiatr wraz z ptakami śpiewa. Dołączymy do chóru drzewa. Niech wszyscy wiedzą po wsze czasy, że lasami będą lasy.
Zosia.
Śmietnik w dorosłym świecie! Proszę cię wszystkie dzieci! Pomyśl przez chwilę o nas! My chcemy grać zielone i chcemy, by za domem rosło drzewo! Czemu różni panowie stawiają świat na głowie? Czemu wszędzie muszą malować czarnym tuszem? Czemu giną kolory i las jest bardziej chory? A w niebie wielkie dziury, a w ziemi same rury. Raz, dwa, trzy! My chcemy grać zielone i chcemy, by za domem rosło drzewo i żeby ptak śpiewał. Nim zepsujecie wszystko, zostawcie na boisku małej trawce i po truskawce jedną czystą rzeczkę. Zostawcie! Krajobraz na wycieczkę. Zostawcie!
Zostawcie! Zostawcie! Z kwiatkiem łąkę i biedronkę zostawcie! My chcemy grać zielone. Tak, tak, tak. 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 Zwykle to dorośli bardzo się lubią złościć, że dzieci bałagają, więc czemu teraz sami? Mm, wszędzie dymią, brudzą, strasznie się tym trudzą. Każdy tak się stara, świat się zrobił szary. Raz, dwa, trzy. My chcemy grać zielone i chcemy, by za domem rosło drzewo i żeby ptak śpiewał. Nim zepsujecie wszystko, zostawcie nam w boisku małej trawce i po truskawce jedną czystą rzeczkę. Zostawcie, zostawcie krajobraz na wycieczkę. Zostawcie, zostawcie z wiatkiem łąkę i biedronkę zostawcie. Przestańcie wiecznie śmiecić! Proszę was wszystkie dzieci! Pomyślcie chwilę o nas! My chcemy grać zielone! My chcemy grać zielone i chcemy, by za domem rosło drzewo i żeby ptak śpiewał. Nim zepsujecie wszystko, zostawcie nam w boisku małej trawce i po truskawce. My chcemy grać zielone i chcemy, by za domem rosło drzewo i żeby ptak śpiewał. Nim zepsujecie wszystko, zostawcie nam w boisku małej trawce i po truskawce. My chcemy grać zielone, tak, tak, tak. My chcemy grać zielone, tak, tak, tak. My chcemy grać zielone, tak, tak, tak. My chcemy grać zielone.
Kłaniam się. Dziękujemy za wysłuchanie i idziemy do klas. Dziękuję.